Hej, witajcie w następnym odcinku na kanale Zuzanna Mata. Dzisiaj pokażę Wam, jak włączyć Minecrafta bez zyczu, jak nie chce Wam się włączyć. Klikamy tu. Jak widzicie, mamy takie. To jest to, tam gdzie klikłem. Piszemy procent, sobie poradzę, procent A P P data procent A P P data procent. Wyskoczy nam roaming. Roaming. Tutaj mamy Minecraft, Minecraft bez zyczu i inne. Tak, klikamy. I te wszystkie rzeczy musimy usunąć naraz. Gdy już mamy wszystkie usunięte, możemy normalnie włączyć Minecrafta. Możemy normalnie włączyć Minecraft. Wtedy wyskoczy, wtedy wyskoczy nam Wam player i będziecie od nowa musieli sobie ustawić takie, które mieliście. I takie nick, jakie mieliście. To tyle, moi kochani. Zostawcie łapkę w górę. Łapka w górę zawsze jest dobra. Łapeczka w górę i czekamy na następny odcinek. Następny odcinek to będzie jajko challenge lub psa dam.